No hejka. Co tam się ze mną dzieje? Skąd to zwątpienie? Nie przejmuj się, że raz czy drugi ci nie wyszło. Witam, moi drodzy, z tej strony jatygrzyb Karmowski, żartowałem. Ostatnio możecie zobaczyć na kanale, że jest trochę mniej filmów, jakby to powiedzieć. Ostatnio były właśnie błędy z krwawego sportu. Tutaj możecie zobaczyć. I właśnie przez te 2 tygodnie to jakby mnie nie było w Polsce. Więc tamten był na zapas, ale się okazało, że wróciłem w piątek, ale się okazało, że w poniedziałek jadę znowu, więc już nic nie zdążyłem nagrać na zapas. No ale jest tydzień minął, tydzień, no ponad tydzień bez filmu. Dzisiaj jest 1 sierpnia i mam nadzieję, że w sierpniu jeszcze tak zrobię, że w sierpniu to mnie będziecie mieli normalnie <laughs> dosyć, tyle filmów tutaj wam jest w planach, żeby nagrać, ale jak wiecie, plany zawsze są. Gorzej trochę z działaniem, no ale będzie dobrze. No i też oczywiście jeszcze musimy sobie zrobić specjal na 2000 subów. Live'a też, jakiegoś tam 12-godzinnego, czy nawet więcej. Zobaczymy, kiedy to będzie. No, jak macie jakiś pomysł, to piszcie w komentarzach. Na jakiś jeszcze specjal, na pewno w Lola zagramy ze Star Foxem. No konkurs jakiś na pewno, to wiecie, dla was, ode mnie dla was. Coś tam wrzucimy, pewnie skinka jakiegoś, chyba że PSF karta, zobaczymy jeszcze co. Chyba że to i to, tylko to gdzieś tu na live'ie, a to na takim odcinku właśnie bardziej stricte przy 2000 subów jakby. I co jeszcze? Właśnie no co, no niedługo też tutaj z tym bolidem będziecie mieli odcinek i bo jest, kurczę, wiecie, jak pierwszy odcinek to taki myślałem, że będzie taki, wiecie, nie? Może nie myślałem, tylko po prostu taka, że taki trochę, wiecie, śmieszny, nie? Że jakiś tuning niby, znaczy nie nazwałem go tam tuning, ale mini tuning czy coś takiego. Jakoś to tam nazwałem, nie pamiętam już. Oto mój samochód, bla bla bla, coś tam. No i na przykład były chłopaki, co jeszcze? <laughs> Przyciemnienie folii z tyłu, znaczy szyby, co nie wyszło za dobrze, zresztą sami wiecie. Ale ten odcinek będzie potężniejszy, bo już jakby więcej rzeczy było robione w tym aucie. No i jest fajnie, bo takie są to lepsze rzeczy niż na przykład nałożenie samych kołpaków na koło i na przykład niż oklejenie sobie tutaj tych dekorków. Także koniecznie subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żebyście nie minęli takiego super filma. No. No jest jeszcze parę innych planów. Jednego to nie było jeszcze na moim kanale, a długo go w sumie mam jakby ten pomysł w głowie, ale po prostu trudno mi się jakoś do niego zabrać. Zobaczycie czemu. Będę musiał wyjść z domu. <laughs> Przejebana sprawa. Nie no, bardzo fajna. I też w sumie nie ma już podsumowania. Chyba podsumowania czerwca nie było na kanale. W sumie nawet nie pamiętam. Ale podsumowania lipca nie będzie, no bo jak sami widzieliście, to kurczę, wyświetlenia tak cienko tam idą.
Chyba nie ma sensu, no nie? Dajcie znać, co o tym myślicie. I w sumie ja się będę z wami żegnał, bo to już jest czwarta minuta, zobaczymy, ile to wyjdzie. I co? Piszcie w komentarzu, co tam, jak tam. Czy chcecie coś na kanale? Czy się stęskniliście? I co tam jeszcze? Także trzymajcie się cieplutko, moi drodzy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Narka!